Siema, z tej strony hacker Michał i jak widzicie, ja ogólnie mam inne konto, dlatego że tamto tak by straciłem. Jeżeli chcecie, żebym miał znów tamte konto, zostawcie dziesięć albo dwadzieścia łapek w górę, kilkanaście subskrypcji i nie przedłużając, lecimy. To jest y, gra taka hosh, Hospital Entry, tutaj piszę wam. I tutaj ogólnie tak, y, mam tutaj kilka takich rzeczy. Y, na przykład mogę być niewidocznym i później idę tam i oni mi badają wzrok. Właśnie, na przykład dajmy. Yy, yy, ała, nie, nie tu, nie tu. Ała, dobrze idę? Chyba dobrze. Nie wiem, nic nie widzę. O, muszę poczekać w kolejce. Halo, dzień dobry. Halo, dzień dobry.
O, przepraszam, tu jest. Przepraszam, poczekać. Że tu się
Dzień dobry, ja mam bardzo słabą wadę wzroku. Może mi pani pomóc?
Bardzo słabą wadę wzroku.
Wzroku, tak.
O.
Gdzie mam iść? Ok.
Proszę, już cię zabiorę sobie.
A jeszcze nazwa? Y, imię i nazwisko? Moje imię to Michał, a nazwisko Haker.
No to tam mi pan powie i tam sobie zapiszę.
Dobrze. Y,
Tylko muszę sobie...
gdzie, gdzie mam iść? Może pani mnie w ten na wózku zabrać?
Przepraszam. Już. Proszę. O.
Bo ja nic nie widzę. Jestem ślepy.
Czekać. Proszę poczekać, się nie ruszę.
O tak, chcę bardzo.
Dobrze. Tu pan stoi sobie, a ja zapisuję, co pan wie.
To tak, moje imię to Michał, a nazwisko to Haker.
Proszę poczekać. Proszę poczekać, bo...
Szybko, bo nie mam całego dnia. Co się myślisz, gdzie?
Dobrze.
Pani zapisała i jeszcze...
Tyle.
Yy... <clears throat> I pani zapisała mój wiek? Yy, trzydzieści pięć lat.
Tak, nie.
Albo... Nie wiem ile się tam, nawet nie znam swojego wieku w grze. <gasps> What the heck?
O nie, na złe piętro pójdę. A nie, no dobrze, no dobrze.
Już myślałem, że dasz mi do kostnicy albo coś.
Nie dam cię tylko.
Tutaj, o, tutaj jest?
Nie, tu jest, tak, tak, tak. Tu jest. Tu jest operacja. Wygodnie panu tu usiąść będzie.
Mm, ale ja nic nie widzę. Mam rozmazany ekran.
Proszę poczekać. Już pana zabiorę.
Nie wiem, chyba mam iść tutaj. O. Dobra, już.
Tu.
<clears throat>
Dobrze. Teraz pan.
Wow, jakie ładne. Ale wie pani, że ja jestem ślepy.
Ale wie pan, jakby to będzie boleć jakoś.
Ale wie pani, że ja nie jestem ślepy, tylko mam astmę? Bo tam pisze astma. Nie umie pani czytać?
Hmm.
O nie, coś mi się dzieje! A, mam kilkanaście chorób! A. Dobra.
Dobrze, zacznijmy od
Jestem w ciąży. <laughs> Dobra. Od czego zaczynamy?
oczka.
Nie widzę panią. A, coś mi świeci, mam jakąś jasną plamkę.
Dobrze.
Yy, widzę jakąś dziwną dziewczynę, która ma żółto-czerwone oczy. Nie, włosy. Jestem ślepy, więc nie umiem.
To jest taka strzykawka, którą ci wstrzyknę.
O, nic nie widzę! O kurde! A, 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 a!
I jeszcze drugie. Gotowe.
Oh my god! Moje oczy!
I proszę, i proszę poczekać.
O, o, widzę już wszystko! Widzę!
Dobrze.
Uratowała mi pani życie. Run.
Dobrze.
Dobrze, to ja już sobie pójdę.
O. Do widzenia.
No pójdę sobie. Widzowie, teraz wiem, wiecie co ja zrobię?
Dobrze.
Ja będę na pierwszym piętrze.
A co pan tu robi?
A czekaj. Czekajcie, bo muszę się wyciszyć mikrofonem. Yy, nie tu. Mm, dobra, wyciszony. Ja będę na pierwszym piętrze i będę udawał z, z, zwłoki. Nie, czekajcie. Co to jest? Będę udawał zwłoki. Ona mnie da do piwnicy i mnie da do kostnicy. Ja jeszcze w ogóle nigdy nie byłem w kostnicy w tej grze. Zaraz, czekajcie. Ja muszę... O. Tutaj przy niej to zrobić. Gdzie ona jest? Tu. Dobra, odciszę mikrofon.
O nie! Co panu się stało?
Dobra, wyciszyłem.
Muszę znaleźć gdzieś... Gdzie to jest?
Widzowie.
Zabrać pana wózek, czy...
<laughs> Macham główką. To jest, to jest ćwiczenie głową.
O! Już. Do kostnicy.
Yy, kostnica jest na dole.
Na samej górze.
Nie, do windy masz iść.
Rzeczywiście, w piwnicy.
Ja tak jakby... Nie, dobra, nie mówię nic. Czekajcie sobie.
No.
Yy, żebyś później... Dobrze idziesz, czekaj.
Sprawdzamy, okej, wszystko tu dobrze.
O kurde, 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 kurde. Ej, no i zauważyłam, że jestem na blacie. I muszę szybko gdzieś się położyć. Muszę szybko.
Proszę dać.
I do, zobaczymy, do której komory mnie da.
Hmm.
Można słuchać. Uwaga. Ona mi tam stoi, serio? Ej, what? Ej, może nie game changer.
Jednak zabiję.
Żyję! Czekaj, muszę się ociszyć. Żyję! Ej, włóż mi tam jeszcze raz.
Dobrze.
Albo ja ciebie, bo dostałem backdate. Też dostaniesz backdate. I nie ruszaj się przez chwilę. Widzisz, dostałem backdate. Widzowie, czyli teoretycznie... O, a dobrze, zamrozi się tam. Będzie jej cieplutko przynajmniej. Albo widzisz. O. O, żyje pani? Widzowie, jeżeli chcecie...
Nie wolno, że...
Yy, o, uciekam! Widzowie, jeżeli chcecie drugą część i żeby ta, ta, ta ona mnie nie zabiła, zostawcie łapkę w górę, subika, ja się z wami żegnam. Nara i cześć!
Ale nie zabijecie nigdy.
Aaaa!
Doktor nigdy nie zabije.
Nie, muszę zejść na dół.
Pa, pa!
Pa, pa!